Dużo można powiedzieć o dzisiejszych czasach, ale faktem jest, że rozpoczęcie przygody z tworzeniem i udostępnianiem filmów w mediach społecznościowych nigdy nie było tak łatwe. Wystarczy wyjąć telefon z kieszeni i kliknąć przycisk nagrywania. Wspominałem o tym, że na początku przygody na słabszą jakość wideo można przymknąć oko, ale na kiepskie audio, no cóż, jeśli nie rozumiem, co ktoś do mnie mówi, to nawet jeśli to będzie najbardziej wartościowy przekaz na świecie, to prawdopodobnie go wyłączę przez problemy ze zrozumieniem. Oj, przepraszam, coś mi się tu wyłączyło i w dzisiejszym filmie przetestujemy właśnie jedno z takich narzędzi do poprawy filmów mobilnych. Jest to mikrofon Synco G1L. Zanim zaczniemy, tradycyjnie chciałbym wyłożyć kawę na ławę. Ten mikrofon został mi przekazany na potrzeby testów, ale ten film nie był w żaden sposób autoryzowany, czyli mówię co chcę. Ten film będzie podzielony na kilka części. Najpierw pogadamy o zawartości pudełka, podstawowych parametrach i specyfikacji. Potem przyjdzie czas na mięso, czyli testy tego mikrofonu w różnych warunkach oraz porównanie tego mikrofonu z innymi mikrofonami o podobnej charakterystyce. Jeśli jakaś część Was nie interesuje, to na osi czasu zaznaczyłem miejsca w filmie, więc możecie sobie przeskoczyć na przykład od razu do testów mikrofonu. Całość przychodzi do nas w podręcznym pudełku, a w zestawie znajdziemy mikrofon będący jednocześnie nadajnikiem przekazującym sygnał do odbiornika. Odbiornik jest tym elementem, który wpinamy w naszego smartfona. W pudełku jest jeszcze kabel ładowania. Znajdziemy też oczywiście instrukcję oraz woreczek do transportu i ochronę przeciwwietrzną, która będzie ograniczała nam szumy generowane przez podmuchy wiatru. Osłonę na nadajniku montujemy o tak. I jeśli jesteśmy już przy nadajniku, to na jednej jego stronie mamy wejście mikrofonowe, więc jeśli mamy jakiś wypasiony mikrofon krawatowy, to możemy go tutaj wpiąć, a sam nadajnik przypiąć sobie do paska. I to jest bardzo fajna opcja. Ja osobiście sam tak wykorzystuję mój mikroport od Sony, czyli mam mikrofon krawatowy właśnie wpięty w ten nadajnik i nadajnik schowany, przypięty do paska. Na tym samym boku nadajnika mamy też port USB-C do ładowania urządzenia oraz przycisk włączania, który służy jednocześnie jako przycisk wyciszania. Na przeciwnym boku mamy reset, mamy przycisk do włączenia filtru dolnoprzepustowego 150 Hz oraz przycisk do parowania urządzenia. Sam nadajnik ma wbudowany akumulator, który według producenta starczy na 8 godzin nagrywania. Wymiarowo jest to niewielka kostka o wadze 35 gram, no ale trzeba mieć na uwadze, że będzie zauważalna i odczuwalna bardziej niż taki tradycyjny mikrofon krawatowy. Jeśli chodzi o budowę odbiornika, to jest to niewielkie urządzenie, ale zmieścił się na nim chociażby port USB-C, który służy do ładowania telefonu z wpiętym odbiornikiem. I to jest bardzo fajne rozwiązanie dla osób, które nagrywają dłuższe materiały, na przykład webinar, bo nie musimy się martwić, że port do ładowania telefonu jest zajęty, tylko możemy ładować telefon za pośrednictwem właśnie odbiornika. No i nie będzie sytuacji, że w połowie tego webinaru padnie nam telefon. Odbiornika nie trzeba ładować, on się po prostu włącza w momencie, gdy podepniemy go do telefonu. Po drugiej stronie urządzenia mamy wyjście na odsłuch, więc możemy wpiąć słuchawki i sprawdzić, czy nasze poziomy audio są dobrze ustawione, albo czy mikrofon nie zbiera jakichś dziwnych szumów z otoczenia. Jest też przycisk parowania urządzenia, którym możemy też zmienić poziom wzmocnienia mikrofonu. Jest też przycisk do ustawiania efektów, czyli na przykład zamiana w czasie rzeczywistym męskiego głosu na damski albo efekt głosu dziecka. Już nie mogę się doczekać, aż to przetestuję i nigdy więcej tego nie użyję. Na dole urządzenia są też takie piny, do których wpinamy konektor. Testowana przeze mnie wersja to G1L od wtyczki Lightning, czyli przeznaczona jest dla iPhone'ów. Jest też wersja G1T przeznaczona dla urządzeń z Androidem, z portem USB-C, albo dokupić sam konektor i w razie potrzeby zmienić sobie do urządzenia, którym chcemy w danym momencie nagrywać. Niestety przez to, że testowana przeze mnie wersja jest wersją L, nie mogę sprawdzić, czy ten mikrofon będzie działał z innymi urządzeniami niż telefonami. To, co natomiast mogłem zrobić, to zapytać dystrybutora i mam informację, że to urządzenie działa zarówno z tabletami, z MacBookami, więc nie powinno być problemów z podłączeniem innych urządzeń. Jak przygotowujemy ten zestaw do pracy? No na szczęście szybko, bo po prostu wpinamy odbiornik w telefon, nadajnik włączamy, przypinamy go do koszulki, odpalamy nagrywanie i gotowe. Już dźwięk będzie rejestrowany za pomocą tego mikrofonu. No i teraz słyszycie już dźwięk zarejestrowany tym mikrofonem. No o samej budowie już się chyba wystarczająco nagadałem, więc zabierzmy ten mikrofon na jakieś realne testy. Ale jest lato, więc chodźmy w plener. No dobrze, teraz słyszycie audio zarejestrowane już przez ten mikrofon. Ogólnie ten mikrofon działa w paśmie 2,4 GHz i jego zasięg to aż 150 metrów. Ja osobiście sobie nie wyobrażam, żeby ujęcia nagrane smartfonem ze 150 metrów wyglądały ok. No ale fajne jest to, że nie musimy mieć żadnego kabla, nic się za nami nie ciągnie i nawet odchodzimy, no nie wiem, 10 metrów od smartfona, od naszego telefonu, który rejestruje nagranie i wszystko elegancko słychać. Nie wiem, czy mnie widać teraz, ale dalej mikrofon ładnie łapie i to jest chyba najlepsza zaleta bezprzewodowego mikrofonu, że nie ogranicza nas właśnie żaden kabel. No i nie będę Wam recytował parametrów, wyświetlę je teraz dla zainteresowanych na ekranie. Parametry parametrami, ale liczy się, jak ten dźwięk brzmi. Więc macie teraz porównanie. Test mikrofonu raz, dwa, trzy, zarejestrowany przy użyciu mikrofonu Synco G1L.
A teraz macie próbkę audio, jak rejestruje sam smartfon. Test mikrofonu raz, dwa, trzy.
Teraz macie próbkę audio zarejestrowanego z większej odległości od smartfona. Test mikrofonu raz, dwa, trzy.
A teraz macie próbkę audio, jak rejestruje mikrofon W smartfonie jeszcze z większej odległości. Test mikrofonu raz, dwa, trzy.
No i obiecałem Wam też testy tych efektów. Tu jest taki mały przycisk, który włącza jeden z kilku efektów i wciskając ten przycisk przełączamy się przez kolejne efekty. Może ktoś ma pomysł zastosowania, może ja jestem za stary, bo nie wyobrażam sobie, żebym stosował jakkolwiek takie efekty przy nagrywaniu. Zdecydowanie wolę bardziej, jeśli chcę wprowadzić jakiś efekt audio, dodać je w postprodukcji, ale być może ktoś takie zastosowanie sobie znajdzie. Ja widzę w tym, no...
Ryzyko takie, że nacisnę przez przypadek ten guzik i nawet nie będę wiedział, że taki efekt jest włączony. No bo problem jest taki, że to urządzonko, ten odbiornik w żaden sposób nie sygnalizuje, jaki efekt mamy w danym momencie włączony. Więc jeśli pstrykniemy ten guzik, to możemy nie wiedzieć, że nasz głos właśnie brzmi jak głos dziecka.
No i jedynym sposobem, jaki znalazłem, żeby odsłuchać, czy mamy włączony jakiś efekt, jest podpięcie słuchawek w formie odsłuchu i wtedy
Komunikat nam mówi, że no, dany efekt został włączony. I
Częściej te ustawienia się resetują w momencie, gdy odpinamy odbiornik i wpinamy go ponownie, bo teraz na przykład nie mam pojęcia, jak brzmię i nie wiem, czy mnie dobrze rozumiecie. No i obiecałem Wam też porównanie. Z jednej strony mam mikrofon Synco G1L, a z drugiej strony mam mikrofon od Sony o nazwie trudnej, więc nawet jej nie będę wymieniał z głowy. Test mikrofonu raz, dwa, trzy, siała baba mak, nie wiedziała jak. Test mikrofonu raz, dwa, trzy, siała baba mak, nie wiedziała jak. Sam jestem ciekawy testu tych dwóch rozwiązań, no bo są to mikrofony raz, że o podobnej charakterystyce, dwa, to są mikroporty, czyli mikrofony bezprzewodowe z odbiornikiem, nadajnikiem, który przypinamy bezpośrednio do koszulki. Oba mają możliwość podłączenia zewnętrznego mikrofonu, więc bardzo podobne w swoich założeniach. Jeden przeznaczony do smartfonów, drugi już konkretnie do aparatów Sony. No i sam jestem ciekawy wyników tego testu, ale to zaraz zobaczymy w domu. Obiecałem Wam jeszcze jeden test, więc teraz w takich bardziej domowych warunkach zrobimy sobie test mikrofonu takiego taniego, dość popularnego Boya By-mm1, no i versus bohater naszego filmu. Teraz będę coś do Was mówił i przełączał się między jednym mikrofonem a drugim i będziecie mogli sami usłyszeć, czy jest jakaś różnica między taką typową krawatówką a tym bezprzewodowym mikrofonem od Synco. Odsłuchałem próbki, więc czas na podsumowanie. Zaczniemy od tego, co mi się podobało w tym mikrofonie. Po pierwsze, poręczność i szybkość użycia. Odbiornik podpinam do telefonu, potem włączam to urządzenie, przypinam do koszulki i już mogę nagrywać fajne audio. I jak na mikrofon przeznaczony dla telefonów, to mamy całkiem sporo opcji dostosowania dźwięku już na etapie nagrywania.
Bo mamy chociażby filtr dolnoprzepustowy, mamy trzystopniową kontrolę wzmocnienia sygnału. Dodajmy do tego wyjście na odsłuch i już na etapie nagrywania materiału możemy w jakiś sposób dostosować nasze audio. Jeśli ktoś nagrywa jakieś szybkie materiały, na przykład na TikToka czy Instagram Reels, no to może już w jakiś sposób wpłynąć na parametry dźwięku bez konieczności obrabiania tego dźwięku w jakimś programie do edycji. Jest też przycisk wyciszania, więc gdy będziemy prowadzić jakieś transmisje online, no to możemy zawsze nacisnąć guzik i zrobić sobie przerwę. Podoba mi się też opcja ładowania telefonu za pośrednictwem odbiornika, bo to może być bardzo przydatne przy nagrywaniu dłuższych materiałów. Przede wszystkim podoba mi się jakość samego audio. Sami mogliście usłyszeć, jaka jest różnica między dźwiękiem nagranym telefonem a dźwiękiem nagranym za pośrednictwem tego mikrofonu. No nie ma porównania. W zestawieniu z mikrofonem Sony, no tu muszę przyznać, że trochę bardziej mi się podobał dźwięk nagrany tym mikrofonem od Sony. No był dla mnie taki bogatszy, szczególnie w partiach o niższych częstotliwościach. Natomiast nie jest to jakaś drastyczna różnica i sami zresztą możecie mieć inne zdanie. Myślę, że 30 sekund z korektorem dźwięku i ciężko by było rozróżnić te dwie ścieżki audio. Jeśli chodzi o zestawienie z mikrofonem Boya By-mm1, no to tu bardziej podobał mi się dźwięk nagrany przez bohatera dzisiejszego filmu. Co mi się natomiast nie podoba w tym sprzęcie? Nie podobają mi się te kreatywne efekty. Momentami miałem problem ze zrozumieniem siebie, a telefon to się często jednak trzyma w dziwnych pozycjach i jest ryzyko przypadkowego naciśnięcia tego przycisku i nagrania całego materiału głosem dziecka. Zdecydowanie wolę obrabiać dźwięk w postprodukcji, ale być może ja po prostu nie jestem odbiorcą tej funkcji. W tym mikrofonie brakowało mi też dokładniejszej informacji o stanie naładowania baterii nadajnika. Jest dioda, która sygnalizuje, że bateria jest bliska wyczerpania, ale ja zazwyczaj mam tak, że po nagrywaniu wrzucam wszystko do szafki i za jakiś czas przychodzi dzień, że nagrywam coś znowu. Wtedy wyciągam ten mikrofon i zastanawiam się, czy mi starczy baterii na przewidziany materiał, czy może w połowie mikrofon mi padnie i nie będę o tym wiedział, bo nie spojrzę i zmarnuję czas na nagrywanie bez audio. Ogólnie to jest klasyka, bo w mikrofonie Sony mam to samo. Nie mówię, żeby był wyświetlacz, który pokazuje stan baterii. Wystarczyłoby, że dioda miga kilka razy, na przykład pokazując kilka stopni naładowania baterii. Na szczęście ładowanie jest dość szybkie, bo 50% naładujemy w 40 minut. Minusów zbyt wielu nie znalazłem, więc śmiało mogę powiedzieć, że za te 400 zł, bo tyle kosztuje ten mikrofon w dniu nagrywania tego filmu, dostajecie naprawdę ciekawe urządzenie. Powiedziałbym też, że dość kompletne, bo mamy tu wyjście na odsłuch, mamy możliwość podpięcia zewnętrznego mikrofonu, mamy nawet opcję dostosowania dźwięku już na etapie nagrywania. Ja zapewniłem Wam opcję posłuchania, jak brzmi ten mikrofon, ale końcową decyzję zakupową pozostawiam Wam. Do zobaczenia w kolejnym filmie, trzymajcie się, cześć!